Честь, вітаю вас на каналі On Polish, мене звати Олена, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, як почати речення польською. 20 таких готових стартів, які допоможуть вам розпочати речення, розпочати говорити. Щоб не починати його з А, «о», то варто скористатися ось такими вставками: на кшталт Я думаю, насправді з однієї сторони, з другої сторони, в принципі, відверто кажучи і так далі. Поговоримо, як це все сказати польською. I macie właśnie o tej krótki czasu, żeby podumać o tym, co wy chcecie oglądać dalej. Mm -hmm. I pierwsza nasza fraza to powiem tak. Powiem tak. dostatnio taka rozmowna, wstawka, tak? Kiedy już czas opowiadacie i często taka emocjonalna, to się na przykład my wykorzystujemy w rzeczyni. Powiem tak. Ten film naprawdę mnie zaskoczył. Skażę tak, tak? W sensie uwaga. Ten film naprawdę mnie zaskoczył. Powiem tak. Chodzi o to, że Chodzi o to, że tak. Dlaczego protestuj? Tak często wykorzystowuje się w jakichś też z jakimś pewnym Często w jakichś swarkach, możliwe nawet, tak. Abo kiedy chodzić też coś jest Na przykład chodzi o to, że nie mam czasu. Idę mowa, po Prosto nie mają czasu, tak. Na C. chodzi o to, że? Szczerze mówiąc, szczerze mówiąc szczerokarzyczy. No, czy? Not, czesno, tak? Szczerze mówiąc, szczerokarze, czy... Szczerze mówiąc, to to nie lubię kawy. czy to ja kawę nie lubię. Szczerze mówiąc. Z jednej strony, z drugiej strony. Z jednej strony, ale z drugiej strony, tak? Na przykład z jednej strony chciałbym pojechać, ale z drugiej strony, no to nie mam pieniędzy. Z jednej strony ja bym pojechać, ale z drugiej strony ja nie mam pieniędzy. Z jednej strony, z drugiej strony. Tak naprawdę. Tak naprawdę, nie od nas najżywalszych fraz, tak naprawdę nas sprawdzi, tak? Tak naprawdę to nie ma, jest to trudne. Sprawdzi cenę ważko. Tak naprawdę. Wie pan, wie pani, albo wiesz, o co odpoczynają duży czas, starajcie się nie z tego w jakichś rozmowach, osobowo starsi ludzie, na przykład, wie pan, ma, mam inne zdanie, tak? Znajecie, ja mam inszudunku. Wie pan, znajdę, w sensie, znaję te? Wiecie так, схоже на попередню фразу, так, але вже коли ми часто такі трішечки м -м, злі, так, коли ми щось, там, чимось незадоволені, або просто коли це якась неформальна дуже ситуація. Наприклад, Вече цо? чи, хіба почему чи інший? Знаєте що? Напевно, ми десь так ще підемо. Виче, ну власне. Це e, я дуже колись зловживала цією фразою. Насправді мало не кожне речення з того, десь там починала, чи це була така фраза вставка, так? Після якихось речей і поляки теж її дуже люблять. Ну власне, ну власне, ну власне, так, ну власне, ну от власне, ну власне, то є проблем. Ну так, ну власне, це проблема. Ну власне, отож, отож, це означає, отже, так, трішки воно таке офіційне зазвичай, отож, Otóż, na przykład, otóż sprawa wygląda inaczej. Otóż, sprawa wygląda inaczej. Otóż, tak, w sensie odże, sprawa wygląda po inszemu, Otóż, generalnie. Зараз дуже популярне в Польщі, навіть самі поляки кажуть, що воно аж набридло всім. Ну, але самі вони починають з цього речення достатньо часто або вставляють десь всередину, але початок теж. Наприклад, «генеральне» – «то було добре досвячення. Загалом означає загалом, загалом це був гарний досвід. «генеральне». В, в засаді означає, в принципі, в засаді в засаді моги ще згоджуть, в принципі, я можу погодитись. В Mówiąc szczerze. Mówiąc szczerze, szczerokażuczy. Mówiąc szczerze. Mówiąc szczerze, nie wiem co zrobić. i ja nie znam jeszcze co zrobić. Mówiąc szczerze. Co ciekawe. Co ciekawe, ciekawo. Na przykład, co ciekawe, on wcale nie, mu, nie, nie mieszka w Polsce. ciekawo, więc wcale nie żyła w Polsce. Co ciekawe. Krótko mówiąc. Krótko mówiąc, korotkokażuczy. Krótko mówiąc, to był błąd. Chorotko każe, czy Cebola pomałka. Najwyraźniej. Najwyraźniej oczywido Najwyraźniej nie rozumie sytuacji. oczywidno że nie rozumie sytuacji, czy ona. Najwyraźniej. Oczywiście. Oczywiście, Zwiśno. Oczywiście, że się zgadzam. Z ja pochodzę z oczywiście. Zresztą. Zresztą je zresztą, tak? W ukraińskoj te same, ale też może oznaczać, czasem czasem doreci. Zresztą, na przykład zresztą to nie ma znaczenia. Zresztą ceny maje znaczenia. Zresztą. Przyznam szczerze, przyznam szczerze, zjaznaj się Przyznam szczerze, przyznam szczerze nie przygotowałem się. Szczeroko, czy zjaznaj się czesno, Ja nie Przyznam szczerze. Prawdę mówiąc, schorzę do poprzedniego. Prawdę mówiąc, prawdę mówiąc, prawdę karzu, czy szczeroko czy tak? Prawdę mówiąc, nie lubię takich filmów. W szczerze że ja nie lubię takich filmów. Prawdę mówiąc, na szczęście, na szczęście, na szczęście. Na szczęście wszystko dobrze się skończyło. Na szczęście, wszystko dobrze zakończyło się. Na szczęście. Widzicie wideo z pojaśnieniem o polsku, i moim no, tam zawsze wszystko dobrze zakończyło się. Także dziękuję Wam, że dodałyście się do końca. Życzę Wam uśmiechu w uczynieniu polskiej mowy. Jeśli chcecie to uczycie i Стабільно не шукати отаких фраз в голові, так а так, щоб не спливали у вас автоматично. І не думати, яка там граматика, що за чим йде, то приходьте до мене на курси. Будемо вивчатися навчатися систематично, будемо вчити польську крок по кроку, так, крок за кроком, так, щоб ви досягли того рівня, який вам необхідний, або закривати саме ті проблеми, які є у вас, так які виникли з попередніх навчань. Запрошую на курси, посилання знаходиться внизу. Буду рада з вами попрацювати і поспілкуватися в коментарях. Тож залишайте їх до зустрічі в наступних відео. Па-па!